Chodzi baba po ulicy w białej chustce i spódnicy. Przyjechała aż z Krakowa, więc ją trochę boli głowa. Plecak z logo.
Nie, ale jak ja mam, wiesz, o co chodzi, jak to mam zrobić?
Nie? Nie wiem.
A można tym na przykład?
Czym? Nie, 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 nie. Schowaj tu gdzieś dalej. Chodź.
Dobra, widzowie, ja jestem.
Dobra.
Czekam ciągle.
Chodź.
Nie mogę się w ogóle z tej klatki wydostać. Jestem, nie wiem, czwarty dzień czy trzeci raz. Trzeci dzień jestem już w tej klatce. Nie mogę nic zrobić, nie mogę w ogóle wyjść stąd. To jest jakaś dziura, ale nie mogę w ogóle się przez nią w ogóle przebić, bo niczym się w ogóle nie da tym bedrockiem. Nic w ogóle bedrocka nie da się rozwalić. W ogóle. <clears throat>
A, ła.
Sorry, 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 sorry. Idziemy. Haker się mówi, że się tepnie.
Dobra, dobra. Tylko już, już, już. Dobrze idę czy idę?
Haker, jak się tepniesz, to mam do ciebie kilka pytań, więc możesz najpierw posłuchać. Dobra, haker, więc tak. Odejdź. Więc tak, haker. Mam do ciebie takie pytanie. Czy chciałbyś mnie wypuścić, bo ja ci nic takiego nie zrobiłem. Bo ja nie, no, nic nie zrobiłem ci złego. Chcesz mnie wypuścić? Super. Naprawdę, nie wiem, nie wiem z jakiego powodu, ale super. Dzięki, haker.
A?
Ale zanim przejdziemy, co będzie dalej, zasubskrybujcie ten kanał, zalajkujcie ten film, bo jak będzie 50 wyświetleń, to będzie kolejna część.
To tak łatwo? Haker.
Łatwo?
Go torturować? A torturować go, zabijać go?
On napisał biegnij kolego.
Co się tu odpiernicza? Co?
Nie wiem.
Co się tu dzieje? Chcę z wami grać.
Tak?
Coś mi tu nie gra, kapitan.
Oho.
Coś mi tu nie gra.
Mi też tutaj coś nie gra. Mi też tutaj coś nie gra.
On chyba...
Ty masz z nim sojusz, dogadaj się z nim, kapitan.
Haker, o co ci wchodzi? Chce z nami grać normalnie?
Wait. Psst, Tamerlan, czekaj.
Co?
O,
Gadamy normalnie z hakerem. Normalnie gadamy z hakerem.
ale on na serio chce z nami grać?
Nie wiem. Jakoś się można wszystkiego spodziewać.
Co tu się dzieje, haker? Serio, ty z dnia na dzień mnie zabijałeś najpierw, a teraz zmieniłeś się. O co ci chodzi? Co ci takiego strzeliło do łba? Powiedz mi.
A.
O.
Okej, ale mi coś tu, haker, śmierdzi, wiesz? Te twoje chcę z wami grać, chcę z wami grać, tak samo jak odszedłeś kiedyś od nas, mówiłeś, że idziesz do Wojana, a nie odszedłeś wcale od nas.
Dobrze.
Ej, czekaj, Tamerlan, on pobił tą osobę.
Nie wiem.
Tą Józef.
Haker, mi coś tu naprawdę śmierdzi, bo nie ja twój fan.
No.
Ale haker, przyszedłeś do nas na serwer, w ogóle po co? Po co w ogóle przyszedłeś na nasz serwer? Po co? My cię w ogóle nie przywyzywaliśmy czy coś, nie wiem, po prostu zaczęły najpierw spadać rzeczy z nieba, później jakaś tabliczka ja was widzę, no i od tego się to zaczęło.
Właśnie.
Zacząłeś mnie bo to nie ja.
To kto?
To kto właśnie, no? Kto? Kapitan Tami?
Józef? Jaki?
Mhm, na pewno.
Ej, słuchaj, ej, mogę coś powiedzieć, Marcel?
No. No.
Słuchaj, my i Tamerlan rozmawialiśmy z Józefem, prawda?
Mhm. Wy się pokłóciliście?
No i on mówi... Aha. Ja już nic nie rozumiem.
No i dobrze, haker. Chcesz przejść na naszą stronę?
Ja bym mu nie ufał.
Serio?
Kapitan, chodź tu na chwilę. Chodź na chwilę na słówko.
Mm. Jak on i tak nas słyszy.
To wycisz nas z mikrofonu.
Jakiego mam wyciszyć, jeżeli on jest jakby na koncie bota?
Dobra, nieważne. Nieważne. Słuchaj, kapitan.
No.
Mi coś tu naprawdę śmierdzi. Nie podoba mi się to. Moim zdaniem haker nadal chce haker chce z nami nadal walczyć, tylko po prostu jakoś, nie, udaje miłego na razie. Bo on kilka razy też tak robił.
Tak, ale chyba teraz naprawdę poważnie to mówi, bo jak się pokłócił z nim, ale wiesz, że on powiedział, kto z nim jest, a on tak nie mówił.
Mhm, na pewno, ja jeszcze mu nie ufam. Kapitan, a jakby ci powiedział, nie wiem, że haker to tak naprawdę Kylo, to co, uwierzyłbyś?
Może.
No Kylo jest chyba do wszystkiego zdolny.
Ja bym nie uwierzył, wiesz? Ja bym nie uwierzył.
Jak ona trafiła na policję przez...
Ej, no racja, ej, no właśnie, no racja.
<clears throat> Nieważne.
Haker?
Ej,
Tobie nic nie strzeliło do głowy? Że nie masz żadnej usterki?
ale ty na serio chcesz, sorry, przepraszam cię jeszcze raz. Czy na serio chcesz z nami jakby grać?
Kapitan, ja myślę, że to jest koniec hakera na dzisiaj.
To w ogóle śmierć.
Ja myślę, że haker powinien odejść z serwera na zawsze.
Koniec w ogóle...
Ja nie pozwolę mu grać na tym serwerze. Przez to, co on zrobił przez, nie wiem, 3 lata od września, nas atakował bez żadnego powodu, a teraz chce z nami sojusz. Nie, ja powiem tak. Okej, rozumiem.
Tami,
Co?
trochę mi się go szkoda zrobiło.
Mi coś się tu nie... Mi coś...
Trochę. Serce. Wiem, że to jest...
Widzowie, pokonaliśmy hakera. Tak, nie nagrałem wam tego, ale powiedziałem hakerowi, żeby się sam zbanował. I udało się, pokonaliśmy widzowie hakera. Właśnie w tym momencie, moim zdaniem, kończy się ta seria z tym hakerem debilnym.
Wreszcie.
Zobaczymy na dniach, bo coś mi tu się nie podoba.
Ale będziemy jeszcze nagrywać Minecrafta.
Tak, ale będziemy, ale na razie seria druga zostaje, sezon drugi z hakerem zostaje oficjalnie na razie
No będziemy, spokojnie.
Będziesz
zamknięty. Więc zobaczymy widzowie na dniach, czy haker wróci.
Rozwaliłem tego. Rozwaliłem tą jego budowlę.
Dobra. Zobaczymy widzowie, czy haker wróci.
Tami, co zrobiłeś?
Co? Rozwaliłem budowlę jego.
Dobra widzowie.
Ej, no, ale to było ładne.
Do zobaczenia widzowie w kolejnych filmach.
Nie.
Papa.
Elowina.
Poczekasz na mnie, pójdę do łazienki.
Ja kapitan w ogóle mu nie ufam. Wiesz, weź go, dołącz i zapytaj go jeszcze raz, bo to mogło być jedna raz.
On sam wyszedł. On sam wyszedł.
Tak, wiem. Ale spróbuj go jeszcze raz dołączyć i spróbuj, bo on tak łatwo...
Próbuj. Bot mi się wyłączył przez niego. Bot mi się wyłączył przez niego.
No to włącz go, to włącz go.
Zaraz włączę.
Widzowie, nie wydaje mi się, żeby haker odszedł z serwera i żeby puścił mnie wolno. Nie ma szans. Nie ma szans, żeby w ogóle haker coś by takiego zrobił, widzowie. To jest...
Ja myślałem, że on będzie... Ja myślałem, że on będzie... Ja chyba wiem przez co.
Przez to.
Ten? Przez tą sprawę. On chciał z nami wyjaśnić tą sprawę, ale już wie, że jest wyjaśniona i chce na nas... Wątpię, to wierzę, haker. Wiem. Trochę mi się szkoda ciebie zrobiło, ale wątpię twojej małej głowie się to zmieniło, naprawdę.
Widzowie, mi się w ogóle nie szkoda zrobiła tego hakera debilnego. W ogóle. W ogóle. Ja myślę, że haker wróci.
Nie odchodzi tak, nie odszedł.
Nie.
Moim zdaniem jest gdzieś ukryty. Tylko jeszcze nie chcę powiedzieć gdzie. Także widzowie, obserwujcie kanał Marcel Gitara Kapitan Tami na YouTubie. Zobaczymy na dniach, czy coś haker odwali, czy coś się zmieni. Bo coś mi tu śmierdzi po prostu.
Chwyciłem.
Mnie też trochę to śmierdzi. Bardzo śmierdzi.
No w sumie to jest podejrzane.
No, więc widzowie, nie wyłączajcie jeszcze tego filmu, zostańcie, czekamy, aż Kapitan Tami włączy bota i zobaczymy, czy coś się po prostu stanie. Czy haker w ogóle wejdzie na serwer.
Marcel, chodź do nas.
Co chcecie? Co znowu?
Tamerlan usłyszał te. Tamerlan usłyszał tabliczki, takie stawianie tabliczek.
Przepraszam, co ja wam zrobiłem.
Elo.
Elo.
Gdzie...
Tu.
O.
Ja, tak jak wam powiedziałem, ja nie wierzę w te wiadomości przeprosinowe i w ogóle w jego przeprosiny. To był wielki cham i prostak po prostu. Tak tylko powiem, kapitan.
Prawda. I te tabliczki nara won mi stąd.
Tak, ja nie wierzę w te wiadomości, że on przeprasza. Założę się, że on wkrótce znowu wróci. Tak jak powiedział, że odszedł z naszego serwera, powiedział elo, idę stąd, idę do Wojana.
Poszedł sobie.
A w poprzednim filmie było napisane, że idę od was kidy.
Tami.
Elo. I tylko tyle. A dopiero później zaczął się twój sojusz, kapitan.
Tamerlan.
Mhm. Co ma, co?
Czemu haker to przypomina Williama Aftona?
O, nie.
Ale no serio mi przypomina Williama Aftona.